Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na film. Będzie to zamówienie z Avonu, z katalogu lutowego i marcowego. Tak wiem, dawno już nie było tych filmów, ale y, ja z Avonu ostatnio robię mniejsze, że tak powiem, zamówienia, więc y, stwierdziłam, że będę y, po prostu nagrywać te filmy co dwa miesiące. Tak myślę, bo mm, w, na, w marcowym na przykład zamówieniu zrobiłam, kupiłam tylko dwa produkty, więc ten film by trwał trzy minuty. W, znowu w marcowym cztery produkty, znaczy się w lutowym cztery produkty, także stwierdziłam, że nie ma sensu robić takich króciutkich filmików, więc będę robiła co dwa miesiące. Myślę, że chyba tak będzie najlepiej. I zanim przejdziemy do y, zamówienia, to na wstępie bardzo bym prosiła o subskrybowanie mojego kanału, jeśli tego nie robicie, i kliknięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi filmami, o komentowanie, może być komentarz taktyczny, emotka, cokolwiek, i lajkowanie jak najbardziej, bo to pomaga mi w rozwoju kanału. No dobra, teraz przejdziemy do zamówienia i będzie to zamówienie z lutego. E, tak jak mówiłam, w lutym zrobiłam, kupiłam cztery produkty i jest to duży, litrowy płyn do kąpieli, taki cytrynowy, Lemon Burst, i jest to, y, w, pisze cytryna i bazylia, więc zapach może być ciekawy. Powąchamy. Mm, taki mocno orzeźwiający. Czuć tą cytrynę, że jest właśnie czymś przełamana. Nie taki mocno cytrusowy zapach. Wyczuwa się chyba właśnie tą bazylię. No bardzo ciekawy zapach, powiem Wam. Taki żółciutki, dosyć gęsty, litrowa pojemność. I y, ja za ten żel, żel mówię, płyn do kąpieli, yy, nie pamiętam ile dałam, bo to już trochę czasu minęło, ale myślę, że te płyny do kąpieli z Avonu nie są drogie, a są naprawdę świetne. Robią gęstą pianę, która się utrzymuje, nie znika zaraz i pachnie. Przede wszystkim też pachnie, więc polecam te płyny. Dalej mam tutaj, kupiłam Krem do twarzy z Anew Skin Renewing Gold Emulsion. Po prostu taka emulsja do twarzy. I to jest emulsja na noc, pisze. O, nawet tego nie wiedziałam. Zawiera kwasy A H A, które mogą zwiększać wrażliwość skóry na słońce. Stosuj krem z filtrem i ogranicz ekspozycję na słońce podczas stosowania tego produktu oraz tydzień po. Hmm. To ja ten krem raczej zostawię sobie na jesień, zimę. No, teraz idzie wiosna, lato, więc tego słońca będzie dużo. Także nie będę ryzykować. Zostawię ten krem sobie na jesień, lato, na jesień, zimę. Jego pojemność to jest pewnie pięćdziesiąt mililitrów. Tak, pięćdziesiąt mililitrów. Także taki krem. I y, za ten krem y, dałam w lutym, w katalogu lutowym trzydzieści złotych. Także niedrogi, wzięłam do przetestowania. I dalej tutaj mam dwa produkty z Avon Senses Essence. I jest to tak, yy, mydło do rąk i yy, lotion do rąk. Tym, że ja to po prostu będę traktować jako żel pod prysznic i balsam do ciała. I o zapachu geranium i pomarańczy. dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Powąchajmy, jak to pachnie. Oczywiście tutaj są zabezpieczenia, które można zdjąć. Bardzo dobrze, że nic się nie wyleje podczas transportu, nie otworzy się. Bardzo ładny zapach. Ja nie czuję tutaj geranium. Taki bardziej cytrusowy zapach, ta pomarańcza się wybija. Taki pomarańczowy zapach dla mnie. Ładny. Geranium może i pachnie, jest tutaj, ale no nie czuję tego. Także taki zestaw. Nie pamiętam, ile do niego dałam, dałam, ale coś niedrogo, bo to było w Fokusie. A wiadomo, w Fokusie jest zawsze taniej, bo przedpremierowo Jest po prostu w Fokusie sprzedawane. Także wzięłam takie dwa produkty. I to było zamówienie z lutego. A w marcu zrobiłam małe zamówienie, tylko dwa produkty kupiłam, a mianowicie dwa masła do ciała. Jak wiecie albo nie wiecie, ja masła te z Planet Spa z Avonu uwielbiam. Po prostu kocham. Także no teraz idzie sezon y, lato, wiosna, więc te masła będą dla mnie za ciężkie i je zostawię sobie na jesień, zimę. Ale były teraz w marcu w dobrej cenie. I dwieście mililitrów ma każde z tych opakowań. I za jedno masło dałam dwadzieścia trzy złote bez grosza. Także uważam, że dobra cena była. Jedno wzięłam wersję z oliwkową, tak, a drugą z drobinkami złota. Tej z drobinkami złota nie przypominam, żebym miała, albo nie pamiętam. Oliwkową już kiedyś miałam, bardzo lubię, ona fajnie tak nawilża ciało. Tej nie pamiętam, czy miałam, czy nie, więc zobaczymy, przetestuję. Ale oliwkową na pewno miałam. I ta oliwkowa, nie wiem, czy to będzie widać, ona ma w sobie takie mm, kuleczki, które jak się rozsmarowuje w cia- na ciało, to one pękają i wchłaniają się. Tak samo jest z tą wersją lawenda i rumianek. Też ma w sobie takie fioletowe kapsułki. Tutaj są zielone. Także bardzo fajne te masła. Ta jest, nie ma żadnych kapsułek, ale podejrzewam, że będzie... Tak jak patrzę pod światło, to widać właśnie te drobinki złota, tak jakby. Także dwa takie masła. I jeszcze jedną rzecz, ale tej rzeczy nie kupiłam, tylko dostałam ją od mamy, bo moja mama stwierdziła, że ona nie będzie tego używać, bo nie lubi takiej formy, że tak powiem, produktów do mycia twarzy. A że ja uwielbiam tą piankę z Planet Spa z moringą himalajską, to y, po prostu mi ją oddała. sto pięćdziesiąt mililitrów.
Ja uwielbiam ten zapach pianki. Ona mi ładnie myje twarz, oczyszcza. Jest delikatna, nie ściąga mi skóry. No po prostu uwielbiam tą piankę, kocham. I bardzo żałuję, że właśnie Avon wycofał tą serię z Moringą, tą zieloną, no bo po prostu ona jest cudowna. Mam jeszcze maseczkę do twarzy, jedną piankę jeszcze na zapasie i teraz mam kolejną. Także no uwielbiam te pianki i w ogóle tą serię Moringą. Także dziękuję Ci, mamo, że mi dałaś. I y, to byłoby na tyle w tym filmie. To całe było moje zamówienie i taki mały bonusik od mamy. Także napiszcie mi w komentarzu, czy coś y, mieliście z tych produktów, y, czy Wam się sprawdziło, nie sprawdziło. Jestem ciekawa tego kremu właśnie do twarzy na noc, no ale z protinolem też jest, bo tu jest, widzę, napis. Y, no ale tak jak mówię, poczekam z jego testowaniem, jak przyjdzie jesień, zima. Nie będę teraz ryzykować. I, i te inne produkty. Także to byłoby na tyle. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!